Oh yeah. Split jeden jeden. Oh yeah. Sport League. Oh yeah. Split jeden jeden.
Drodzy widzowie, za nami dziewiąta runda sezonu piątego, a Grand Prix Holandii dostarczyło nam niezapomnianych wrażeń na torze w Zandvoort. Tym razem bezapelacyjnym liderem okazał się Piotr Jajkiewicz, który całkowicie zdominował ten weekend. Swoim tempem i precyzją potwierdził, że ostatnie podium to nie był przypadek. Piotr po raz kolejny pokazał klasę i wziął pełną pulę. Za nim na drugim miejscu wspaniały wyścig rozegrał Szymcyl osiem z Wikard, który udowodnił, że jest poważnym pretendentem do wysokiej pozycji i jak tylko znajdzie okazję, od razu ją wykorzysta. Na trzecim stopniu podium stanął Dominik Bekierz z Mercedesa, który po zaciętej walce nie dał się wyprzedzić i ukończył wyścig w znakomitym stylu. To był naprawdę fantastyczny spektakl wypełniony świetną rywalizacją i niespodziankami. A co przed nami? Już niebawem spotkamy się na torze Suzuka w Japonii, gdzie rozegramy dziesiątą rundę tego emocjonującego sezonu. Kto tym razem znajdzie się na czele stawki? Czy Piotr znów utrzyma przewagę, czy pojawi się nowy lider? Czy Kacper Piekarczyk wróci na to już w Japonii? Zapraszamy do oglądania naszej transmisji live. Nie przegapcie kolejnych wyścigowych emocji. Widzimy się w piątek o godzinie dwudziestej.